Ludzie i ich łokcie, to jest ważna sprawa. Będę panem świata, tak brzmi ta zabawa. Hamma, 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 hamma. Nie ma już powietrza i nie ma drzew. Ptaki i zwierzęta nie liczą się. Hamma, ipi, hamma, ipi, hamma, ipi, hamma, ipi. Więc po co jest ten głupi pęd z tramwaju do metra, wpatrzeni w ekran? Hamma, imi, hamma, imi, hamma, imi, hamma, imi. Czas się nam zatrzymał. Ziemia oddycha, zwierzęta na ulicach, ludzie są w przyłbicach. Hamma, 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 hamma. Teraz, gdy masz maskę, pomyśl o tym świecie. Zrób coś dla niego, bo inaczej zjedziesz!